Nagrywam ciąg dalszy z pobytu w mieście COBURG. Bardzo ładne miasteczko. Ja tutaj tak i tak wszystkiego nie ujmę, ale naprawdę jest pięknie, pięknie. Idę dalej. Tutaj szczegóły w mgnieniu oka musicie łapać. No, autobusy teraz jadą w stronę stacji autobusowej przy dworcu. O, i pod tą wieżą wchodzę na dalszy ciąg miasteczka, na deptak. O, widzicie? No, tutaj stamtąd przyszłam tutaj na ten deptak. No i tutaj idę dalej. Tu stoisko z kartkami. O, takie fajne karteczki. Zobaczcie sobie. O, fajnie. No, euro 30. Najtaniej chyba jest 80 centów. Po lewej i po prawej stronie są uliczki. O, widzicie? O, takie wąskie. No i idę dalej. Jest tu naprawdę bardzo ładnie. Te uliczki, niektóre wąskie, są takie przytulne. Ja uwielbiam. Ja uwielbiam po prostu takie klimaty. O proszę, tu jest wejście do TK Maxa. No, super. Super. No i deptak się ciągnie. Bardzo fajnie. Te budynki niektóre są tak przepiękne. Właściwie no 80% jest przepięknych budynków, wręcz rzeźbione. Zaraz wam coś pokażę. Zobaczcie. Ja już w zeszłym roku też robiłam filmik z tego miasteczka. To możecie sobie wpisać Hello Bella COBURG, na pewno wam wyskoczy. O, spójrzcie. Coś pięknego. Tutaj ludzie sobie siedzą na piwku, na kawce.
O, biesiadują sobie. Winko, lody, ciasteczka, kawa, piwko. No, wszystko. O, spójrzcie. A tutaj są na tym placu porozkładane różne budy. Także można się obkupić, zjeść, wypić. <laughs> Wszystko, wszystko można, prawda? No. O, spójrzcie, jaki piękny budynek. No coś pięknego, naprawdę. Oni mają masywne te budowle swoje, te budynki. No, to jest kawał dobrego materiału włożonego w to wszystko. Coś pięknego. A tu proszę, pomnik księcia Alberta. O, patrzcie na ten budynek. To coś pięknego, po prostu coś pięknego. O, stragany, truskawki. No, truskawki, proszę. O, apteka. Ja już to robiłam te zdjęcia, to znaczy robiłam filmik tych budynków. Może tam jest to pokazane jakby troszkę wolniej. No, spójrzcie, jakie drzewko cudne. No, to właśnie te drzewka rosną sobie. O, widzicie, raz, dwa, trzy. No i dookoła tego placu coś pięknego. No coś po prostu pięknego. Spójrzcie, jaki piękny budynek. Tutaj mieści się apteka. No, o, pięknie, prawda? O, uliczka. Weszłam w tą uliczkę. Pójdę sobie może kawałek dalej, zobaczymy, co tam będzie. O, widzicie kotka w okienku? <laughs> Też patrzy na ludzi, na samochody, jak to wszystko przechodzi, przejeżdża. No ja na pewno jeszcze coś innego pokażę, jak w tych poprzednich filmikach. No bo innymi drogami też idę, tak? No tutaj jest Poppen Muzeum, Muzeum Lalek. No. No i słuchajcie, na razie kończę ten filmik.